Dzień dobry. Witajcie w naszym kolejnym dniu. Kolejnym dniu. Witajcie we vlogu i jak zwykle mamy niemało do zrobienia. A patrzcie, co tu się dzieje. A co tu dziewczynka robi? Dziewczynka z farbami.
Tworzę sztukę.
Jak Pablo Picasso? Czy jak Pablo?
Escobar.
<laughs> On też stworzył niezłą sztukę,
I nawet białą.
nawet kilka sztuk. Dobra, oglądaliśmy serial ostatnio, oglądaliśmy serial o Escobarze, możecie sobie zobaczyć, całkiem ciekawy. A do czego ci te deski są?
Do projektu Mistrzyni Makro, żebym mogła układać tutaj jedzonko.
I do kozackich zdjęć na Instagramie, też z nich będę korzystał. Czerwone paznokcie, a ja jestem Mario IFBB Pro na Instagramie. Czerwone paznokcie Insta, sorry, tu gdzieś wam wyświetlę. Dobra, pokaż, jak to się robi. Jesteś taka pro,
No nie do końca, bo pobrudziłam już trochę rzeczy.
ale masz piękne czerwone paznokcie. Chyba byłaś dzisiaj u kosmetyczki, co?
No, zobacz. Jednak zrobiłam hybrydę.
Okej. Ej.
Ale by było, jakbym tak... Trrr.
<laughs> A tu iPhone leży, żeby go zdeptać, tak? Tak?
Tak, możesz go zdeptać.
A tu jest moja proteinowa owsianka. Bardzo dobry posiłek na redukcję, duża objętość i wystarczająco białka, zwłaszcza jak się spełni ziarnkiem wiejskim. No i zjadam to, zrobimy mocny trening i po mocnym treningu muszę jeszcze wrócić do pracy, bo rano pracowałem nad Never Quit, zamówienia i też była mała część projektowania. A po treningu podopieczni. Mario też jest trenerem i uwierzcie mi, że tą część pracy chyba lubię najbardziej, bo jednak taki kontakt międzyludzki to jest coś, w czym się w pełni spełniam. Także popracujemy z podopiecznymi i później opowiem Wam o podatkach, a może bardziej o uciekaniu od podatków. Nie oceniajcie, zanim spróbujecie. Odrobina soli himalajskiej do posiłku to jest coś, co pomaga na treningu. A poza tym ma całkiem sporo dobrych, na serio dobrych mikroelementów. I dodaje taki smaczek, takie słodkie, słone, słodkie, słone. Jest dobrze. I widzę Was tam za ścianą, na ciężkim treningu.
Ma, they think that we feel fear. They think that it's luck that got us here. But they don't know about us. They don't know about us. This is what we do. They don't know. This is what we do. They don't know about us. This is what we do. They don't know. This is what we do.
The timing isn't perfect if I'm being honest, but the shit never is when we're talking problems. I'm going crazy, my baby's climbing from the bottom, but you can freeze in hell before you can fucking stop us. Hell nada, we still got 'em. A patchwork heart full of pride, you can hold the vodka, 'cause the courage ain't liquid or optional. I crawl if I can't run or walk. Fuck obstacles.
I know sometimes we forget, and I promise to pull you through this shit. It's my honor. It's my honor. Our time is forever. No regrets. Show the world who the fuck we are.
Słucham pani Karolina.
Proszę się odzywać, ja tutaj zadaję pytania.
Pani redaktor.
Witam panie Mariuszu. Pytanie numer 1. Jak tam trening?
Całkiem spoko. W sensie w redukcji się zawsze stawiam na to, że każdy trening będzie ciężki. Tu były duże ciężary, więc miało być mega ciężko, a poszły w miarę żwawo, także dzisiaj jest dobry dzień. Może dlatego, że wczoraj mieliśmy taki naprawdę solidny dzień odpoczynku. Next question.
Jak pana progres na redukcji?
Zawsze jest takie myślenie, że mógłby być szybszy, prawda? Ale powiem wam, że w tych przygotowaniach postawiłem sobie taki bardzo odważny cel, żeby uzyskać formę możliwie jak najmniejszymi nakładami stresu i żeby jak najbardziej cieszyć się tym procesem i szczerze mówiąc, do tego momentu redukcja traktuje mnie bardzo, bardzo dobrze, w sensie jestem mega szczęśliwy z tym, co robię, więc progres nie jest najszybszy, ale jest zachowany w takim tempie, że się cieszę procesem.
To może pytanie o ciężary. Czy zachował pan ciężary z przedredukcji?
Porównując siebie ze 107-kilowym niedźwiedziem, teraz jak ważę tam 90, no dużo, no 90 z haczkiem nawet w zasadzie, no to jest spory regres. No ale nie ma co się równać z niedźwiedziami, prawda? Przyjdzie czas, żeby jeszcze z powrotem stać się niedźwiedziem. Wtedy już osiągnę rozmiar niedźwiedzia polarnego, nie brunatnego, także Kici będziesz musiała.
A co na to pana dziewczyna?
I've got a feeling something's wrong. Whoever's thrilling you is killing me.
Odwieczny dylemat. Co jest lepsze, czy PlayStation 4, czy Xbox One? Piszcie w komentarzach, tylko powiedzcie jeszcze, dlaczego jedno kontra drugie.
No ciężko powiedzieć, ale na pewno w kwietniu.
Okej, ej, nie wpisuj mi hasła. Dobra, zanim unboxing tej torby, to kilka obiecanych słów wprowadzenia. Mianowicie ostatnim razem, gdy na kanale otwierałem drona... Fuck up. No dobra, to wiecie, co jest w środku. To jest dron, ale oprócz drona mam jeszcze do niego baterię. Baterie się zawsze za szybko kończą. Zawsze. I... Pasza, uważaj, mam profesjonalną. To jest profesjonalna kotek? Nie, nie do końca.
Pół.
Dobra, Pasza, uważaj, mam podkładkę pod myszkę. Patrzcie, jak pasuje. Wracając do drona, tak jak wspomniałem, bateria. Ale mała. I dron. Czekajcie, kosa. Dron i pilot. Mały dron, mały pilot. Ale dlaczego w ogóle się zdecydowaliśmy na zakup tego drona? Odpowiem Wam w taki bardzo obrazujący sposób. To jest stary dron, duży dron, aka Phantom Advanced. A to jest nowy dron, aka Phantom Mavic Pro. Widzicie różnicę rozmiaru? Ale to nie wszystko, spójrzcie na to. Dron plus pilot. Dron i pilot. Wielkości pilota. Rozumiecie, o co chodzi? Okej, podróżowanie z tym zestawem niepraktyczne, niemalże niemożliwe, zwłaszcza jeśli ma się tylko i wyłącznie bagaż pod ręce, chociażby tak jak mieliśmy, gdy lecieliśmy do Stambułu. To zmieścimy wszędzie, w każdym jednym miejscu. Ja wiem, że Was pewnie takie tam nowinki nie interesują, techniczne i tak dalej, więc może po prostu pokażemy im, jak to działa, co?
A w jaki sposób? W domu?
Nie, zróbmy... Czekaj, retrospekcja to jest do tyłu.
To do przodu będzie podróż do przyszłości? Dobra, zróbmy podróż do przyszłości, bo będziemy teraz nagrywali gruby, naprawdę gruby projekt, o którym wam opowiem voice-over. To podróż do przyszłości teraz.
Dzięki.
Mały behind the scenes. Ta misja, którą mamy na dzisiaj, to jest nagrywanie naszego intro. I powiem wam, że chcemy nagrać naprawdę, naprawdę coś epickiego. I myślę, że w jednym z kolejnych vlogów takich już mocno o przygotowaniach, zobaczycie nasz efekt końcowy.
I could feel it coming. I didn't know what I built to last. I know you think you could do too. I know you think you feel.
Dobra, wylądował, żyje. Misja wykonana, trochę ujęć nagraliśmy. I no co, golden hour się skończyło, słońce zaszło, także idziemy stąd. Jak widzicie, maluch daje sobie rady całkiem nieźle. Rzekłbym, że jest chyba nawet lepszy niż ten poprzedni. Chyba jest wyższa jakość, prawda? Ale nie o tym. Małe podsumowanie na koniec. Chciałbym powiedzieć Wam o tych podatkach i o tym, że ten dron to wcale nie jest jakaś tam zachcianka. Mianowicie chciałbym, żebyście wiedzieli, że w dorosłym życiu jest coś takiego jak podatki. Zwłaszcza jak się prowadzi jednoosobową firmę i gdy się pracuje dużo i ciężko... Wróć. Ciężko to pracują górnicy, stoczniowcy, hutnicy. Gdy się pracuje dużo i uczciwie, to na koniec miesiąca tam trzeba swoje oddać dla państwa i to jest ten moment, gdzie po prostu warto jest zainwestować ten kapitał w coś, żeby ten podatek obniżyć. I dokładnie tak było w tym przypadku. I to jest teraz dobra rada dla Was wszystkich. Dla tych, którzy są już w dorosłym życiu, chociaż myślę, że te osoby, które prowadzą firmę, dobrze o tym wiedzą i dla Was młodszych odbiorców, którzy za jakiś czas dopiero zaczniecie to swoje dorosłe życie. Konkretyzując, najlepsza inwestycja to inwestycja w nas, w naszą przyszłość, a najlepiej w coś, co kochamy. W tym wypadku naszą pasję. I tak dokładnie jest z tym dronem. Brzdąc jest inwestycją w to wszystko, mianowicie przede wszystkim jest inwestycją w coś, co kochamy, w tworzenie materiałów dla Was, w wejście na wyższy poziom, jeśli chodzi o TEAMNATURAL. Wyższy dosłownie, bo będziemy mieli zupełnie nowe horyzonty, jeśli chodzi o vloga, ale też i wyższy jakościowo, bo to wszystko na serio sprowadza się do tego, żeby szanować Was. Wiem, że jeśli tu przychodzicie, chcecie spędzać swój czas na tym kanale, to To my chcemy dawać z siebie znacznie więcej i to jest zainwestowanie w tą taką naszą fajną relację. A dodatkowo myślę, że to też już czujecie chyba, ale chcę, żebyście wiedzieli o tym oficjalnie. Nagrywanie, tworzenie materiałów wideo jest dla mnie pełnoprawną pasją. To jest coś, co kocham, coś, co mnie pochłonęło. Nigdy bym się tego nie spodziewał, w sensie zawsze miałem ten swój sport, ciężar i tak dalej, ale na pewnym etapie życia zrozumiałem, że kurczę, to jest to, czuję do tego niesamowity pociąg i tak jest, po prostu inwestuję w coś, co kocham. Dlatego jeśli możecie, w waszym życiu też inwestujcie w wasze pasje, inwestujcie w coś, co jest dla was ważne i nie zamykajcie oczu na inne pasje, bo one się będą pojawiać w waszym życiu też nie wiadomo skąd. Jeszcze takie podsumowanie. Prosto z mostu. Zachcianki są głupie. W sensie nie warto je realizować, bo to są takie niedojrzałe, niedojrzałe relacje z naszymi finansami. Natomiast inwestycja to jest coś, co ma wam przynieść dużo, dużo szczęścia w życiu. Nie inwestuje się w powiększanie kapitału. Jasne, to jest efekt uboczny, ale inwestuje się w to, żebyście byli szczęśliwi z waszym życiem. To jest prawdziwa inwestycja. I tym optymistycznym akcentem kończymy tego vloga, ale przyszła mi do głowy jeszcze jedna myśl. Wiecie co? Ja jestem taką trochę kompetytywną bestią i chciałbym, żebyście pod spodem w komentarzach napisali mi wasze ulubione kanały YouTube, które, uwaga, tworzą wysokiej jakości content. To nie jest tak, że chcę się tam z nimi ścigać, zmierzyć, ale kurczę, warto jest podłapać inspirację od innych ludzi, a być może razem z nimi coś stworzyć. Także śmiało, pod spodem, tylko nie linkujcie nazwy kanałów, które waszym zdaniem na serio są warte uwagi z racji wysokiej jakości. Szacunku do widza, bo o to w tym chodzi. Dobra, tyle ode mnie. Na koniec proszę, zróbcie to dla statystyk. Niech ten kanał dzięki wam się rozwija. Jesteśmy drużyną, dla was to jest jedno kliknięcie, a dla mnie nieprzespanych 10 nocy, żeby stworzyć vloga. <laughs> Nie no, żartuję, ten poszedł szybciej, tylko 5.